Numer dwa na mojej liście oszczędności to jest kupowanie w second handach. I też jest to temat, który może wywoływać wiele kontrowersji. Ale jest to na pewno jedna z rzeczy, która pozwoliła mi oszczędzić najwięcej pieniędzy. Umówmy się. Ogólnie najwięcej pieniędzy oszczędza się, kiedy w ogóle nie kupuje się ubrań, czy prawie w ogóle, czy tylko wtedy, kiedy one są faktycznie potrzebne. Ale tak jak też wspominałam już w podcaście o niekupowaniu na zapas, życie to jest życie, toczy się swoim rytmem i się zmienia, dlatego nie możemy przewidzieć, czy coś, co mamy dzisiaj, tak naprawdę będzie na nas dobre za pół roku i czy będzie spełniać swoje, e, swoje zadania, czy nie zaplamie mojej bluzki e, jasnej i nie będzie się nadawała tylko i wyłącznie na szmatki albo do wyrzucenia po prostu. Akurat, by the way, bluzka jest właśnie z second handu. Był czas, kiedy pewnie pięćdziesiąt albo ponad pięćdziesiąt procent mojej szafy to były właśnie ubrania z drugiej ręki.